Metoda przeciwdziałania będzie wtedy, kiedy będziemy mieli częstotliwość, będziemy mieli czas, będziemy mieli uprzedność, intensywność, która będzie zwrócona przeciwko nagłaśnianiu, negatywnym skutkom i kosztom, które ponosi człowiek, wspólnota i świat w wyniku tej przestępczości, naruszenia domostwa przyrodniczego. Jeżeli natomiast my tego nie mamy, to zgodnie z teorią Sutherlanda zróżnicowanych powiązań wtedy nagłaśniamy to, co ma władza i proponuje nam system prawa czy system kontrolny. W związku z tym przestępstwa w kategoriach potrzeb i wartości. Zgodnie z teorią Sutherlanda trzeba patrzeć na przestępczość i zapobieganie w kategoriach potrzeb i w kategoriach wartości.